Właśnie mijamy Piotrka pracę w Warszawie. <laughs> O to, tak? To białe.
No to jest z białym, nie? Tam są różne i tam między innymi jest ten.
Śmieszne.
To chyba nie tu, nie?
Ale ładnie się światło świeci. Ropuch w łazience. Ładne łóżko, nie? Tak podświetlone. Właśnie dojechaliśmy do Warszawy, jesteśmy aktualnie na 23 piętrze i powiem szczerze, że naprawdę już chyba nigdy nie polecę samolotem, ponieważ tutaj w windzie, nie wiem, w 5 sekund byliśmy już na górze i zatkało mi uszy, już mi się automatycznie w głowie kręciło, <laughs> ja już panikara jestem i jak ma być tak w samolocie, to chyba to nie jest dla mnie. Mieliśmy jechać na Chorwację, ale jednak jest to teraz ryzykiem. Jednak jakby była jakaś kwarantanna albo coś, to nam z tym nie po drodze, dlatego że tydzień po powrocie do Rzeszowa mamy wesele, na którym musimy być. Więc została Warszawa, jesteśmy tutaj 3 dni, a później jeszcze zobaczymy albo Zakopane, Bieszczady, Kraków, myśleliśmy o Wrocławiu, o Gdańsku i w sumie to jeszcze nie wiemy, gdzie pojedziemy, więc dowiemy się za niedługo. A jeszcze tutaj mamy wyjechać na 44 bodajże piętro. Tam jest basen, jacuzzi i po prostu na samą myśl już się tego <laughs> boję. A tutaj mamy widoczek. A ja zamiast oglądać, to nagrywam. Podziwiasz ropuch?
Mhm.
Idziemy właśnie na basen, który jest jeszcze 20 pięter wyżej. I powiem szczerze, że się tak stresuję, że chyba będę jechać co 5 pięter. <laughs> Ej, serio, będę jechała co 5 pięter, Piotrek, bo ja się boję. Jestem taką panikarą, że masakra.
Czy?
Nie, nie naciskaj! Na 30.
No co ty gadasz? A to trzeba kartą.
Nie, ja się boję. Aha, przyłóż.
No.
Na 30 piętro i tyle.
Ja pierdzielę. I co, jak ktoś będzie chciał wsiąść?
<laughs> Bo to tak szybko jedzie. Ojej.
Ktoś będzie...
Jechałam 7 pięter i mam zawał. Jesteśmy na 30, jeszcze do pokonania 13. <laughs> Ej, straszne to jest dla mnie, naprawdę. 30 piętro, teraz 5 pięter idę po schodach. Piotrek jest załamany i się drze cały czas na mnie, ale na serio. Dla mnie to jest okropne uczucie i ja się boję wszystkiego. I idziemy z buta. Zmusił mnie na przejechanie kolejnych 5 pięter.
Nie, ja już mam zawał, nienawidzę tego uczucia, jest najgorsze na świecie.
No i już jesteśmy.
My już się wymeldowujemy z tego hotelu i Piotrek pojechał z walizkami windą, a ja schodzę na piechotę po schodach. Teraz dopiero widzę, to jestem źle. Aha, bo ja widzę teraz ciebie. <laughs> Jak to możesz? Przez kamerę lepiej się idzie.
Nie?
No, bo wtedy nie muszę patrzeć. Ale to jest straszne, nie lubię takich rzeczy. Później nie wyjdziemy.
Idź.
Ja nie wiem, gdzie mam... Tu jest... A, tu się idzie. Tu się idzie. O nie, później się zgubimy, Piotrek.
No idź. To jest chyba jedna droga, nie?
No w sumie. Ale no, aha, bo one są trochę brudne, jak były czyste. Czekaj. Myślałam, że jest wyjście, ale tu nie ma wyjścia. O, widzę panią wchodzi, ale tu nie ma przejścia.
Ja widziałem, że...
<laughs> Tu? Jest.
Dojechaliśmy właśnie do kolejnego apartamentu. Tym razem jesteśmy na Mokotowie i mamy kuchnię, więc możemy sobie coś ugotować. Salonik i z tyłu mamy sypialnię. I powiem szczerze, że bardzo podoba mi się taki układ pomieszczeń, że właśnie tutaj jest duży pokój, salon i z tyłu za ścianą, za telewizorem znajduje się sypialnia i jeszcze łazienka. Więc wszystko fajnie. I dalej się zastanawiamy, czy... To jestem ja? <laughs> Dalej się zastanawiamy, gdzie jutro jechać. I całkiem możliwe, że pojedziemy do Gdańska. Teraz nam się tak ubzdurało, żeby gdzieś Sopot czy właśnie Gdańsk. Więc zobaczymy jutro. Ale mamy brudną szybę.
Nie wiem.
Nie. Właśnie wyszliśmy z Primarku i powiem szczerze, że jak dla mnie to tam nic nie ma. Kupiłam sobie dwie pary majtek i tyle. Każdy się tak jara i myślałam, że naprawdę jest tam coś fajnego, ale nic. Nic fajnego nie ma. Tylko kolejki długie.
Ciebie najlepiej niech się przebiera. Co?
To jest nie cała na białe, ale fajna to jest tak. Taka luźna.
No i patrz, nie fajnie być garnitur na przyszłość biały.
No może kiedyś. Albo jakbym nie był świadkiem.
Biuro wyjazdu chyba, nie?
No.
W stronie słońca. Gdzie jest ten? Patrz, dwie na ciebie siadły.
No, idź sobie. No zostaw to.
No dobra, daję jak chce. Daj jej! <laughs> Zabrała kubek. Patrz, je sobie. A ciebie się ta trzyma, lubi cię.
Co?
O, <laughs> poleciała. O, szalona.
A, bo zobaczyła jedzenie.
O nie, nie, nie. Nie ma jedzenia. Ropu! <laughs> Kradziej, jeden ukradł już.
Bo popatrzyła się, zobaczyła moje.
Żeby palucha nie ugryzła. Z plastrem. <laughs> Tu trzeba uważać, żeby kupy nam nie zrobiła.
No.
<laughs> Jak coś, to mam tutaj plaster, bo kolczyka mam i mogłaby mi papuga za kolczyka gryźć.
Mm.
<laughs> Bo się będą zastanawiać wszyscy, dlaczego chodzę z takim plastrem. Sobie jedzą. Na siebie, patrz. <laughs> Jakie kłótnie. Tu kłótnie, a tu mnie ptaszek nie opuszcza. O.
Co, po co jej dawała?
No bo ukradła mi. A, wbija mi.
Już sobie wzięła.
O ty. O ty, ziomek. O Boże.
<laughs> Ona jest...
Mam masaż głowy. <laughs> O patrz, zaraz tamta ci zabierze.
Patrz.
Ty, bo bym nadepła na to. A to jest złodziej. To jest złodziej. <laughs> O nie, zaraz kolejny złodziej już leci na mnie. <laughs> Nie dam ci. No chodź. <laughs> Ej, nie za koszulkę!
Ona się musi potuplać.
Ty paskudniku.
O, ta zjadła.
O nie, za palec nie.
I patrzy co...
Patrz. No i co, zabrałaś mi patyk? Jesteś zadowolona? Spróbuj jej zabrać.
Nie, bo mnie dziabnie. Ale ona ma duże ten. Jak ten mały mnie dziabnął, to bolało. A co dopiero ten.
Patrz, jak się zajęła. O, leci już kolejna.
No bo one widzą, że ja mam to.
<laughs> Chciałeś odłożyć? Nie za telefon. <laughs> O, to już będzie uciekać.
O, już
No i...
nie dam ci.
Au, nie zapomnij.
O, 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 o.
Rozstygł.
Już się pobiją.
Czuję się niekomfortowo. O, jedna ała sypie na mnie jedzenie. Za bluzkę!
Nie gryź mi bluzki.
Patrzcie na mnie, będą się gryzły. <laughs> O nie, no biją się.
Nie.
A co ona tu robi?
Siedzi se i se patrzy.
Weź, niech idzie ze mnie.
Chodzi sobie.
No patrz, włosa mi gryzie. Ej! Tak lubisz na tej głowie siedzieć. No co? Pazurami mnie atakujesz. Będzie start, będzie lot. Patrz, o.
Co ona robi? Ała. Co ona robi? Pokaż.
Jak się przedtem na mnie No patrz, dziobem ją zahaczy. Nie zmieściła się. Ostatecznie zostaliśmy w Warszawie i idziemy teraz do Muzeum Selfie. Kolejny pokój, tym razem na Woli.
A jaki balkon fajny.
Kuchnia. No to mówiłam, że jest balkon. Mi się podobało tutaj salon, to jest przeszklona ta sypialnia. O ja, jest ta różowa, co ja chciałam. Ładniej niż tam chyba, nie?
No fajnie, fajnie, ładny.
Podoba mi się to przeszklenie, ale bym chciała takie mieć w sypialni w sumie u siebie. Mega. Tylko szkoda, że wanny nie ma. Ale ładnie, czarno-biało, tak jak lubię. Subcie. O Jezu. Fajnie. Zasłonięte. Zasłaniamy. I można spać. I tarasą.
13:43.
Jej.
Skręć w prawo. Następnie skręć w
Ikea!
Wejdę do niej. O takie, o.